Oj. Boże. No wiesz, co jest najgorsze w GTA 4, jak gram u Emilki? Że ten, strasznie jak na przykład jadę i jest skrzyżowanie, to akurat wtedy, kiedy ja chcę przejechać, to samochód wyjeżdża.
Czekaj.
Strasznie zrobione celowo.
<clears throat>
Żeby utrudnić życie człowiekowi. Do widzenia.
Nie, czekaj.
Co tu szukasz?
Nic.
Rower! Nie! Zostaw mój rower, idioto. No kurde, no.
Noż kurde.
Zablokowali mnie. Jedź. Tam. Kurde. Dobra, olewam tego BMX-a. Wpisz mi, jak jest kod na latające samochody. <laughs> Co?
Czekaj. Moment, zaraz.
Ja chcę latać samochodem. Coś w tym dziwnego? Co to jest stamina?
Stamina?
No.
To coś tutaj w środku.
Stamina is upgraded, tak?
<laughs>
<laughs> Tak, powiedzmy żołądek. Żołądek został...
Dobra, jedź tym... Jedź tym. O, w dupę.
<laughs> Tym przetrasz wszędzie.
<laughs>
Nawet najtrudniejsze chwile. Co on robi? <laughs> Wiesz co, beka by była, jakby on się wyglebał, a ja nie.
Zjechał drogę.
To było komiczne w realu. Tam był... A to nie był BMX. Dobrze. Dojechałam. Możesz być ze mnie dumny. Ui. Dobra. Gdzie jest to? Ja nie wyjdę stąd później. Chyba. Dobra, dobra. Gdzie ta strefa tam? Dobrze pojechałeś. Znaczy dobrze mi zaznaczyłeś.
No widzisz. Jestem bogiem. Jestem, kurczę.
Dobra, 12. Teraz 13. Słyszysz? Z 13 proszę.
13. Wiesz co, mogliśmy po kolei to robić.
No właśnie, wiem. A może to było po kolei.
Nie. Chyba, czekaj.
Tamto. A tamto.
Chociaż może, czekaj, tak. 1, 2, 3, 4, 5, no to tu.
No ej!
6, 7 zebraliśmy. To jest 8?
<laughs>
To jest 9. Nie, to jest 9. Gdzie jest 8? To 8 mi się zgubiło, ale jaja, 8 mi się zgubiło.
No ej!
O, dobra, to.
O nie, tu jest 8, no to tu byliśmy. 9 też, 10, 11 zebraliśmy.
No.
Zebraliśmy 15, czyli 12 i 13 tu będzie, dobra. Potem będziesz można iść po kolei. To easy.
Okej. Easy peasy lemon squeezy.
Dobra, czekaj, to będzie...
Lecimy.
Aha, już chciałem tam.
Podkrywam sobie świata trochę.
Świata. Czekaj.
No tak.
To 12 będzie... Tu.
Ojejciu. Ale wpisz mi ten kod na... Znaczy, znajdź mi ten kod na latający samochód.
Luju.
Bo by mi się przydał, naprawdę. Już mi się znudził ten BMX. Chociaż można nim wjechać wszędzie, ale latającym samochodem też można wjechać wszędzie. Znaczy wlecieć wszędzie. I czemu to jest murek? Bo się tak na takim zadupił.
Gdzie mury? <clears throat> Może ktoś sobie budował, chciał budować tutaj domek, nie? Ale coś mu nie wyszło. Money!
Kosmity. Kosmity. Kosmity.
Nie, może money mu zabrakło, czy coś. <clears throat> Wjechałaś, kurde, pod górę prawie że pionową. Nie możesz wjechać pod zwykłą górkę.
No ja, no... Kurwa.
Czekaj, to ci znaleźć to, tak? Czekaj.
Tak. Juuu. Lapary, o kurde. To jest dziółek, dziółek. Patrz, co ja zrobię, poczekaj, nie szalona.
Czekaj, te latające, tak?
Ty.
Kurwa, gdzie to jest?
O nie! Mój rower, Kamil!
O,
Kamil! Mój rower!
a i tak będziesz miała samochód.
No wiem.
RIP AZH.
Okej.
No.
No i możemy latać.
No.
Ej, na co komu jetpack? Na co komu samolot?
Pisz sobie buff, bo to umieścinie na maksa.
Mam.
A, spoko.
Spokojnie. To jest Friday. Nie mam spolszczenia. Skandal w biały dzień.
<laughs>
Nie tu pojechałam! Nie to jezioro. Jesus! Przez to straciłam rower. Z auto wyścigowe?
Ja pierdolę. Sportowe.
Mm? Coś było one, coś tam.
O kurwa. Nie, no, every, one, is rich.
Jestem Bogiem.
Nie ma!
No to może se zrób!
No to wpisałam chyba, nie?
A to są same sportowe samochody, a nie, że ci się pojawi.
No, cheat activated. A!
No. No, a co musisz jeszcze samochód chyba wziąć, nie? To na race car chcesz?
No.
No, to zależy który, bo są dwa.
Obojętnie.
No to czekaj. J, Q, N, T, D, M, H. No, to ten drugi, czekaj.
Okej, spoko, spoko, jedziemy.
Możesz latać?
No.
Zrób beczkę.
O kurwa.
Tak.
Czekaj, zaraz, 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 spokojnie, muszę się rozgrzać.
Jeb.
No. Gdzie jest ta ostryga?
O, żółw. Żółw.
Żółw.
Żółw.
Delfin.
No, delfin, myślę, że to rekin.
Rekin.
Rekin, kurwa.
Widziałeś te rekina?
A jeszcze 14 zgubiłem. <laughs> A 14, a dobra, 14 to tu, o kurwa. Ale co za debil, co zrobi, patrz. W ogóle po drugiej stronie mapy prawie, patrz. Tu masz 14, nie?
No.
A 15 masz tu. Tu masz 16 i tak dalej. Ja pierdolę. Co za debil.
Spalę ten wózek.
O, jest no! Ale rzut!
Kurwa. Typa! Pa, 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 pa. Dobra, nic. No nieważne. Okej.
Szkoda, że nie można na nim jechać. Tak wiesz, takie drifty na wózku. Dobra, idź!
No. No czekaj, bo nie mogę tam. Zlagowałeś mnie. A ja chcę spalić ten wózek. Tylko żeby Ja chcę spalić wózek.
Dobra, idź pan. Nie da się.
Da się.
Nie da się.
Da się.
Skąd wiesz?
I?
No, podpaliła się ten nic.
Pa, świeci.
Co świeci?
Alu, no na czerwono.
A. Bo to czerwone drewno.
Ale no nie powinno świecić, bo to nie ma lampki.
Nie, to jest pomalowane, dlatego tak świeci.
Dobra, wpisz mi samochód.
Pierdolę. Dziewczyno!
No bo kurde, mi wpisałeś jakiegoś srata.
<laughs> Nie no patrz to, no patrz, masz tu dwa. A nie to Rancher.
Ja pierdzielę.
A nie patrz. Patrz, race car, race car. No. Dobra, to ten drugi. Będzie V, P, J, T, Q, W, V.
Ja się boję. O, dobra.
I co? Zatkało ruskie kakao?
Nie, ja nie piję ruskiego kakao. Ja dzisiaj piłem na śniadanie kakao. A ty mi może zaznasz, bo się w ogóle ten, bo gdzieś pojadę i nie wiem gdzie.
<laughs> A, już.
<laughs> Tak jak to było.
<laughs> Jedź.
Tutaj, skacz!
<laughs> To było dziwne.
Wyleciała, kurde, gdzieś tam. Na główkę.
Nie da się na główkę.
Nie, wiem, ale tak nie wiem dlaczego, ale zawsze coś...
Tej ostrogi chyba nie dało się wziąć. U ciebie.
No nie wiem kto, nie, tamtej innej, o tej gdzieś tutaj, jestem tego pewien. Dobra, to jest 15, 13, to tu będzie 14.
Jak był ten kod?
No, wyślę ci SMS-em zaraz.
Nie. Napisz, to będę już pamiętać. Powiedz całkiem, słowo.
Na race car?
Ty.
To race car, tak?
Tak.
V, P, J, T, Q, W, V. To napiszę jeszcze raz.
Zero napiszę tak.
<laughs>
Dobra, zaznacz. Pokaż. Wrock pokej. Ty nie umiesz jeździć.
No, weź chyba z boku siedzę, mózgu ty.
Gdzie?
No ty tam. Jak ty latasz? Boże święty, leci. Harry Potter.
Ui, o kurwa. Żyję, żyję.
A jeszcze żyje, jeszcze żyje.
Jeszcze żyję. Dymi, dymi, ale żyję. Spokojnie. Dobra. Gdzie ta ostryga? O Jesus.
Tam na środku bardziej.
Gdzieś na dnie chyba, nie?
No a gdzie? Trudno, żeby była, kurczę, no gdzieś w powietrzu, nie? Znaczy w wodzie, nie? Ale że tak gdzieś...
Dolphin.
Ja pierdzielę, ale głęboko.
No. Co?
Twój finał Voice the Poland. Po godzinie coś tam.
Pół godziny. Dobra, dobra, dobra. Wiem, o co chodzi.
No to się nie da ktoś.
Wiem, o co chodzi. Dobra, gdzie to jest? Jak ciemno się zrobiło, ty. Gdzie to? Na pewno tu?
No nie.
Bo ja coś tego nie widzę, ci powiem.
No a co na stówę tu, no patrz. 14 dosłownie. Tutaj no.
Może jednak gdzieś w powietrzu. Ty, no nie wiem. Samochód!
No wow.
Czekaj.
Wow. Weź przepłyń jeszcze naokoło tego filara.
No właśnie to chcę zrobić. Lol.
Taka cisza, nie?
Skupienie.
Nie ma. Oszukistują człowieków.
Oszustują, się mówi.
No to oszustują.
Ale jaja.
Lol.
O kurczę.
Jeszcze.
Bywa. No tutaj, no nie masz co patrzeć, na pewno tu.
Ale to są... Żar. Kamień. Ryba. Kamień. Dużo kamieni.
No gdzieś wśród tych kamieni popatrz. Jest schowane.
Ale to jest centralnie na tych torach zaznaczone.
No co i tutaj ta 15, nie, 13 też jest, a była przecież pod wodą.
No raczej nie nad wodą.
No. No więc widzisz.
Nie wiem, popatrzę jeszcze po tych kamieniach. Ale no weź.
A weź wpłyń tam te, tam pod, znaczy kurwa pod kamienie, no tam te, w te kamienie. Między nimi. Może gdzieś, tak już. No my się coś zbagowało i nie ma. <clears throat> A co się dostanie, jak się zbierze wszystko?
Jakieś coś się dostaje. Nie wiem co, ale coś się dostaje na pewno.
O patrz no.
No nie ma, no.
Lol. Nie, tutaj już za daleko jest.
Może to rzeczywiście jest gdzieś tam na tym w powietrzu.
No to dawaj.
A się okaże, że to jest gdzieś tam...
Na moście.
Nie, dwa metry pod wodą, a my na dnie szukaliśmy.
Nie, raczej nie. Ja.
Ja nie wierzę. Nie, na dnie będzie, na dnie.